Witajcie na vlogu. Dzisiaj się budzimy z takim widokiem.
To było ujęcie z sypialnianego okienka. Dzisiaj wcześnie wstaliśmy, przynajmniej będziemy mieli cały dzień dla siebie, bo tu się wcześnie ciemno robi.
Czas na wakacyjną jogę. Będę czerpać moc z morza i powietrza morskiego.
I shut my eyes and threw away all cares. The bridges burn, there's no return now. I'm constantly running, the permanent hiding must end, but I don't know the way to escape, and I feel like I'm fading away. The wind dried my tears, and now I know I won't let myself down. I'm drowning in ocean of sounds. There's no place where I can be found. My dreams vanish, my thoughts have drowned. I know I won't let myself down. I'm drowning in ocean of sounds. The blurry shape of...
Właśnie coś się pogoda popsuła, bo zaczyna grzmieć. No i pada. Słońca nie ma, więc prądu nie ma. Powerbank wyładowany. Być może nie będzie dzisiaj odcinka. Raz pada, raz nie pada. Miejscówka się zdecydowanie przerzedziła. Może byśmy się tu przenieśli? No oni też odjeżdżają, chyba tu się przeniesiemy. Chociaż nie, bo tu nie ma zejścia do wody, a my tam mamy fajną ścieżkę.
Po tak ciężkim przedpołudniu zjedliśmy obiad i teraz idziemy na plażę położyć się i odpocząć.
Miało być tak pięknie, ale pogoda dla tego miejsca pokazuje, że będzie tutaj tak przez następne parę dni, więc nie mamy wyjścia, musimy stąd jechać. Jedziemy autostradą do Patras. Tutaj w ogóle ruchu nie ma. Czasami tylko coś przejedzie.
Dojeżdżamy właśnie do Patras. Pogoda się zmieniła, jest słonecznie i bardzo gorąco. Zajechaliśmy na miejscówkę. Plaża jest kamienista. Mamy widok na półwysep Peloponez. Czekamy na zachód słońca. Nigdzie nam się nie śpieszy.
Wy musicie mieć po 4 wędki, a tutaj koleś bez wędki łowi ryby. Ręką zarzuca żyłkę i zwija. Da się? Da się.
My tu przed tobą uciekamy, a ty nas gonisz. Uciekaj stąd. Hej. Woohoo.
Dzisiaj oprócz morza mamy widok na oświetlone miasto z okienka. Na razie.